Cześć! Dzisiaj pokażę Wam bardzo prosty i szybki przepis na nietypowe trochę śniadanie. Mam tutaj na myśli taki pieczony naleśnik z jabłkami i cynamonem. Do przygotowania potrzebujemy 3 jajka, pół szklanki mleka, pół szklanki mąki pszennej, cukier waniliowy, szczypta soli i jedno miękkie jabłko już pokrojone w takie półplasterki. Cynamon i cukier puder to już na sam koniec, tylko do posypania. I albo łyżka masła klarowanego, jeżeli macie, albo łyżka oliwy, oleju do wysmarowania formy. Ja już nagrzewam sobie piekarnik do temperatury 220 stopni i w piekarniku grzeje się forma. Ja mam taką formę na tartę, ona ma średnicę około 26 cm. Przygotujemy sobie masę i będziemy przelewać na rozgrzaną formę. Zaczynamy. Masę już mamy zblendowaną. Gotowa. Wyciągamy naszą gorącą formę i będziemy przelewać ciasto.
Tak przygotowany omlet wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 220 stopni i pieczymy jakieś 20 minut. Tak wygląda gotowy omlet po upieczeniu. Posypujemy cukrem pudrem. Coś to sitko nie chce ze mną współpracować. I odrobiną cynamonu. I śniadanie gotowe. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!